Cześć, z tej strony Krzysztof. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia fajnego odcinka z naszym gościem specjalnym, Damianem Kwiatkowskim, zawodnikiem I F B B Pro. Yy, opowiem Wam dzisiaj, jak wygląda sam tydzień przedstartowy, przed zawodami, czyli Peak Week, oraz poprowadzi krótkie szkolenie z pozowania. Zapraszam do oglądania.
Trenujecie, czy tak po prostu dla siebie na razie tylko?
Ja zaczynam.
Zaczynasz. Dobra. Instruktorka. Dobrze, dobrze. Jakieś plany startowe gdzieś, coś kiedyś? Nie, dla siebie. Nie wiesz, nie wiesz. Dziewczyny ma.
Teraz się dowiedziałam, dziękuję.
<laughs> Dobrze. Plany trzeba jakieś mieć. A więc ja od, o kurczę, chyba gdzieś no dobrych dziesięciu lat myślę, zajmuję się, zajmuję się sportami sylwetkowymi. Może z samymi sportami sylwetkowymi nie aż tak długo, bardziej siłownią gdzieś tam i, e, i myślę, że na podobnym etapie to się u mnie rodziło, że zajawka była, bo zaczynałem chyba w kwietniu jakoś i do czerwca było niedaleko, więc mówiłem, zrobię sobie trochę brzucha na lato, nie? No i tak się zaczęło tym brzuchem na lato, że od tamtego pory, tamtej pory, teraz dziesięć lat, a nad jeziorem byłem może z trzy razy, nie? Także nie wypali, nie wypali pomysł, ale poszło w inną stronę. Eee, są osoby, ja też jestem tego zdania, że e, przerwij to zanim ci zacznie to podobać, bo jak ci zacznie podobać, to już wam się, to już się nie da tego przerwać. Jak zobaczycie pierwsze efekty generalnie, bo często jest tak, że wy zobaczycie efekty, często jest tak, że ktoś zobaczy efekty, często, a częściej, gęściej jest ta strona, że to wy widzicie te efekty, ale nie dajecie sobie do siebie dopuścić, że udało wam się coś zrobić i dopiero jak ktoś wam powie, to chyba jest największa motywacja, ktoś was u was zauważy, nie? U siebie na jakieś efekty tam czasami widać, nie wiem, u chłopaków pewnie to jest jakieś wyciskanie na klatę, gdzie szło sześćdziesiąt, po miesiącu gdzie siedemdziesiąt, to już jest jakiś fajny progres, to nakręca i to jest taki moment e, uzależnienia, nie? Jak od razu już robicie się jak taki trochę narkoman i trz, płyniecie w to, nie? E, a jak ktoś powie, ktoś z zewnątrz, ktoś zauważy, doceni, niestety ludzie są tacy, że jak widzą, że coś ze sobą robicie, to wolą skrytykować niż pochwalić, więc tego musicie się spodziewać, że raczej dziewięćdziesiąt procent osób będzie was krytykować, że chodzicie na siłownię, że robicie coś ze swoim życiem, po co idziesz na siłownię, na co, po co trzymasz dietę, po co ci pudełka, po co to, to, tamto, siamto, ale to jest tylko i wyłącznie taka mentalność trochę tak zwanych ludzi słabych, którzy nie mają, którzy nie mają ze sobą gdzieś tam pomysłu i, i takiej ambicji, żeby coś ze sobą zrobić i osiągnąć, nie? Także takie osoby powinny was tylko i wyłącznie motywować, bo krytyka jest najlepszą motywacją. Bierz zawsze, bierzcie sobie. Ja, gdyby nie te słowa krytyki, które gdzieś tam po drodze były, się pojawiały wśród bliskich znajomych, to myślę, że dziś nie byłbym jakiś tam utytułowanym zawodnikiem i tak dalej, więc to jest potrzebne i tak powinniście to odbierać. Na to trzeba też czasu.
Na to trzeba też czasu i takiej, takiej dojrzałości trochę tak, żeby iść z, gdzieś tam własną obrany w swoim, w swoim celu i tak dalej. Dobra, to już tak, to tak o mnie. Na chwilę obecną, tak jak mówię, zaczynało się z tym, żeby zrobić formę na plażę. W chwili obecnej e, jestem zawodnikiem pro, chyba w chwili obecnej czwartym. Czterech jest w Polsce zawodników pro w Men's Physique, to czyli w mojej kategorii takiej, której ja startuję. Więc jest to taki dość, e, dość już e, historyczny, że tak powiem, wyczyn. No niedawno było chyba tylko dwóch, teraz jest, jest cztery, są cztery osoby. E, w pro już też debiutowałem, najlepszy wynik, zrobiłem tu wyniki, to było mi trzecie, trzynaste, trzynaste miejsce na, na świecie tak naprawdę, w pierwszym swoim jakimś tam debiucie. Pojechałem, żeby się sprawdzić z najlepszymi, bo to już jednak e, zawody na rangi amatorskie, które były już dla mnie w pewnym momencie takim, mm, taką monotonią. Ja jechałem, wiedziałem, że, że zbiorę złoto i ja wyjeżdżam. To już tak trochę demotywowało w pewnym stopniu. Na, na rangi, mówię tutaj o Polsce, nawet już później na rangi gdzieś tam też europejskiej zaczęło się to, że taka monotonia, że jakby wiedziałem, że i tak jak nie pojadę, nawet jak się lekko przygotuję, zawsze finał będzie, tak? Więc jak ja, że miałem taką mentalność zawsze, że jechałem doszlifowany zawsze na sto procent, no to gdzieś tam już takie było to, że jechałem i zgarniałem. No i w końcu udało się wygrać tą kartę. No i oczywiście debiut w pierwszej w tej lidze pro, no i tam jest zderzenie się z murem, nie? Tam jest zderzenie się ze ścianą, tam jest, to jest, nie wiem, nie wiem jakby to porównać w ogóle, bo, bo trzeba było w tym siedzieć, ale to jak tam są przygotowane, może inaczej, tam u nas jeszcze em, wyniki osiąga się przygotowaniem formy. Tam nie ma czegoś takiego jak nie, nieprzygotowanie formy. Tam nie ma kogoś takiego jak, nie wiem, nie dociął, nie odwodnił się, nie, nie ma czegoś takiego. Tam wszyscy wyglądają obłędnie, tak, że kto nie przejdzie, to zapominacie w ogóle, że jesteście na zawodach, tylko oglądacie, kto to w ogóle jest, nie? Często jest tak, że gdzieś tam e, teraz, kiedyś tak nie, teraz bardziej, gdzieś tam Instagram, Facebook, tak, jest tego pełno, jeszcze e, dodatkowo podpowiadają wam profile e, i takie wyszukiwanie Google, jak tam czymś się interesujecie, wam podpowiada jakieś zagraniczne, fajne sylwetki. Często nabieracie gdzieś tam motywacji, bo jakaś tam jest dziewczyna, fitnessiara, której sylwetka wam się podoba i tak dalej, i tak dalej. No jakby tym się nakręcacie, nagle wjeżdżacie w miejsce, gdzie te osoby obok was przychodzą i za chwilę razem stajecie na scenie, nie? I, i to jest taka już pierwsze zderzenie się z takim, gdzie ja jestem, co ja tu robię w ogóle, nie? Widzę tu gościa, którego zaczynałem pięć lat temu, na przykład trzydzieści lat temu się interesować, którym zanim poszedłem na siłownię, to sobie oglądałem filmiki i motywowałem się, żeby iść trenować, a nagle gość obok ciebie stoi i rywalizujecie, nie? To jest już taka, takie zderzenie mentalne duże. No i tutaj u nas w Polsce to się bardzo rozwija, jest, jest to fajne, aczkolwiek jeszcze, tak jak mówię, ta mentalność nasza Polaków jest taka, że jak ktoś coś ze sobą robi, to najlepiej go skrytykować. Tam e, wystarczy, że przyjedziecie gdzieś tam, nie wiem, e, inną, inne państwo, nie trzeba jechać daleko, wystarczy tak naprawdę nawet tu bliskie, gdzieś za granicą, e, no to jak coś jesteście, macie jakąś kartę i tak dalej, to jesteście, jak zszedłem ze, ze sceny, Wygrywając tam jakieś zawody, już nie pamiętam. I to nie były jakieś rangi pro, tylko takie zwykłe zawody. To godzinę mi zajęło, żeby przejść taki odcinek jak stąd tam do, powiedzmy, do basenu, tak, nie wiem, trzydzieści metrów, bo tyle ludzi chce z wami zrobić sobie zdjęcia. Podchodzą, tak, dotyka. I tam jest tak, że przychodzi chłopak z dziewczyną, dziewczyna całuje cię w brzuch, chłopak robi zdjęcie. To jest takie normalne, tam jest, tam się, tam jest to bardzo doceniane. Po prostu ludzie mają świadomość, ile to wymaga pracy, ile trzeba się poświęcić, trzeba poświęcić życie i jakby bardzo to doceniają. Tak więc jest fajne właśnie takie pierwsze takie zawody są totalnym zderzeniem z, w ogóle z inną rzeczywistością e, od samego wejścia, powiedzmy, jest e, te zawody, które ja byłem jakby w tym, tym debiutując pro, to były zawody w Estoril w Portugalii, w kasynie. Tak więc samo to, że się wchodzi do kasyna, wpuszczają was do jakiejś podziemi, dostajecie plakietkę, dostajecie swojego ochroniarza, on z wami idzie na siku, e, gdzie macie iść, co, więc no jest taka po prostu, nie wiecie, co się z wami dzieje, nie? Nagle e, wszędzie z wami chodzi, nagle wprowadza was na ruletkę i ruletka z wami wyjeżdża i jest tysiące ludzi was ogląda, zdjęcia, flesze i, i nagle jest nie? Pewność siebie, którą macie do tego momentu, dobra, wychodzę, walczę i nagle zaczyna się to kręcić i wyjeżdżacie, widzicie trybuny i jest nogi, kurczę, tak wiecie, więcej kolano, kolano przy kostce, nie? Zjeżdża. E, fajnie, no i tak mówię, ja wybrałem sobie od razu, zdobywając kartę, ja zawsze stawiam sobie wysoką poprzeczkę, bo mogłem wybrać sobie zawody na koniec roku, gdzie już nie ma zawodników, tylko każdy się przygotowuje na docelowe zawody, czyli na Olimpię, taką najbardziej prestiżowe na świecie. E, ale ja wybrałem sobie te zawody, żeby jechać właśnie tam, gdzie są najlepsi zawodnicy, po to, żeby się porównać z tymi najlepszymi, bo, bo porównać się do, do tych słabszych, no fajnie, może bym miał lepsze miejsce, no ale mnie by to nie cieszyło, nie? Ja zawsze wolę być nawet ostatni, ale z najlepszymi, więc pojechałem, sprawdziłem. No mówię, byłem trzynasty wtedy na czterdziestu trzech bodajże zawodników chyba, więc to i tak yy, to był sukces wtedy. No i co? I patrząc na poziom, na przygotowanie, na wszystkie aspekty, które są do dopracowania, pomijając już samą formę, bo tam forma, tak jak mówię, tam nikt nie zwraca uwagi na formę, tam są detale od chodzenia przez kolor spodenek po, po, po wszystko. Tak naprawdę takie detale, których nawet byśmy nie myśleli, a są istotne, nie? E, kwestia ułożenia włosów, czy ci pasuje, tam już jest, tam jest oceniane to w ogóle zupełnie, zupełnie inaczej, nie? Także każdy aspekt musi być dopracowany, doszlifowany, więc dałem sobie teraz dwa lata takiej przerwy, żeby przygotować się znowu, ale już, już no jakby oceni-, oceniając obiektywnie, ile, jaka jest ta odległość do tego, żeby wejść, tak zwany, zrobić tak zwany finał, czyli top sześć, no to daję sobie dwa lata takiej ciężkiej pracy, żeby tam wyjść i coś, coś próbować powalczyć, nie? Także na razie jestem takim uśpionym zawodnikiem, ale takim uśpiony tygrys, jak to mówią. Więc zaraz będę się przygotował. E, to jest pierwsze. Druga, e, druga strona oczywiście przy-, zajmuje się przygotowaniem zawodników, tak? Przygotowaniem zawodników, w tym siedzę, to, to bardzo sprawia mi dużą radość. Nawet, kurczę, ostatnio tak sam ze sobą siedziałem i, e, i porównując emocje, które towarzyszą mi, jak wchodzę na scenę, Teraz aktualnie, bo, bo te, które były kiedyś, jak zaczynałem gdzieś tam, nie wiem, po takiej, bo każdy z nas jakoś ma tam swoją historię i taka, jaka była moja, zanim dotknąłem pierwszy raz deski, tak, no to, to często zobaczycie, że ktoś tam, nie wiem, to nie mówię o zawodach, o, o scenie, mówię o jakimkolwiek sukcesie, czy to będzie w jakimś innym sporcie, czy w jakiejkolwiek branży, tak, to najczęściej to jest droga, to jest, nikt, każdy widzi ten moment, kiedy wy, nie wiem, zostaje, zostajesz, nie wiem, gość zostaje prezydentem, czy wygrywasz zawody, czy jakikolwiek inny, wszyscy widzą to, tak, a ten gość, to co ma w głowie ten człowiek, e, gdyby wam przekazał, no to on często płacze, często się cieszy, ale to nie jest ta radość z tego, że dostał jakiś ten tytuł, tylko tak naprawdę widzi tą swoją drogę, jaką poświęcił do tego dojścia. To nie? Więc ja też wtedy pierwsze gdzieś tam oczywiście emocje i łzy i tak dalej, no i każdy widział łzy, o cieszy się, bo wygrał, nie? No nie, tam to, to, to jest zupełnie coś innego i tak samo jest tutaj. E, więc teraz już te emocje są trochę, trochę inne, bo już ta droga jest, doświadczenie jest inne. I porównując aktualne emocje, jakie mi towarzyszą, kiedy wchodzę na scenę, wiadomo, też są, jest euforia i tak dalej, wszystko, no bo to mnie nakręca, więc to chcę siedzieć. Porównując do tego, jak widzę, jak ktoś wchodzi, kogo ja przygotowuję, komu ja jakby pomagam w tej drodze takiej spełnienia marzeń, bo to jest tak cała taka droga, myślę, że są nawet lepsze niż, niż jak aktualnie ja sam wychodzę, nie? Więc no, mm, krzyczę, piszczę i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc y, tym głównie, głównie się zajmuję i bardzo sprawia mi to dużą, e, dużą radość. A co? No i to tak chyba było tyle, tyle o mnie. Słuchajcie, Peak Week to jest nic innego jak zaprezentowanie optymalnej formy e, swojej na e, zawodach. Peak Week to jest nic innego jak proces diurezy tak zwany, tak? Czyli odwadnienia organizmu. E, diureza to jest nic innego jak wprowadzenie, wysłanie, generalnie tak, cała praca, praca nad sylwetką, szczególnie w sportach sylwetkowych, praca nad rozbudową masy mięśniowej, czy nad redukcją tkanki tłuszczowej, czy nad wszystkimi innymi parametrami poprawiającymi wygląd waszej sylwetki, to jest nic innego jak walka z samym sobą. I takie umiejętne, odpowiednie pociąganie za sznurki, żeby oszukiwać własny organizm. E, tylko nie za mocno, bo jeśli zrobicie to, przesadzicie, to organizm jest na tyle cwany, że z organizmem jeszcze nikt nie wygrał. Tak? I tutaj się nie da. Jeśli ktoś myśli, że będzie się zajeżdżał, bo on jest kot i tam nie da się. To trzeba naprawdę odpowiednio tak z tym organizmem współgrać. Musicie mieć świadomość, że to na tyle, na ile organizm wam pozwoli, na tyle wy przygotujecie swoją formę. Czy będziecie chcieli zgubić wagę, czy zgubić, czy cokolwiek. Tak naprawdę, yy, czy wyzdrowieć, czy wyzdrowieć z choroby. To już ja mówię o wszystkich parametrach. Organizm jest tak skonstruowany, że ma swoje e, ruchy jakby tak, które, które polegają na tym, że e, albo z nim współgracie, tak? Albo będzie po prostu blokada, tryb awaryjny jak w samochodzie. Check, jak to check, check engine w samochodzie się nazywa? Ten nielubiany przy ten? Tak, check, check engine załączacie i nie zrobicie sylwetką nic. E, więc też przypuśćmy, przy, przykładowy, przykładowy element. Mm.
Bierzemy sobie, nie wiem, przypuśćmy Wiktora, tak? No i dobra. Przyjęło się, że redukcja to co? Musi być deficyt kaloryczny, musi być jakaś tam sesja aerobowa i tak dalej. No to robimy deficyt, no to deficyt. Nie wiadomo, ile on tam je na co dzień, nie interesuje mnie to, że je, przypuśćmy, autom, aktualnie osiem tysięcy kalorii. Nie interesuje mnie, to musi być deficyt. Średnio się przyjęło, że dla faceta deficyt to tak z dwa i pół tysiąca kalorii, więc ja mu te dwa i pół tysiąca wrzucam, piszę mu jakiś tam trening, tak, i robię trzy razy dziennie cardio. I da się, czy się nie da? Zrobi, zrobi formę?
Da się, ale jakim kosztem?
Zrobi, zrobi cokolwiek, czy nie zrobi cokolwiek?
Coś tam zrobi, ale jakim kosztem? Na pewno to wpłynie, nie wiem, na zdrowie?
Pierwszy, pierwsze bardzo istotne słowo to jest homeostaza organizmu, tak? Wasz organizm przyzwyczaja się do waszego trybu życia. Jeśli wy na co dzień zaczynacie nową pracę i będziecie sobie codziennie ustawiać budzik o godzinie piątej, a wcześniej wstawaliście o siódmej, to jak zaczniecie wstawiać, ustawiać budzik na piątą, to on drugi, trzeci dzień, pierwszy, czwarty, piąty tydzień, drugi, trzeci, czwarty będzie wstawał na budzik, ale po miesiącu będzie wstawać bez budzika. Albo będzie wstawać piętnaście przed. Mimo że będzie ustawiony, to wy już będziecie na nogach, albo już obudzicie się i będziecie leżeć, aż ten budzik zadzwoni. I to jest naturalne. I teraz dlaczego wam to mówię? Żeby zobrazować, że jeśli Wiktor na co dzień ma taką strukturę, taką sylwetkę, że na tyle go poznałem, że jest w stanie nie schematycznie, bo to nie jest powiedzmy schematycznie, że człowiek je osiem tysięcy kalorii, ale są przypadki, że on je osiem tysięcy kalorii, je to ze smakiem, przetwarza to, jelita są w stanie y, pracować, tak, perystryka cała jelit jest prawidłowa, wszystkie parametry życiowe są zachowane, wyniki są prawidłowe. To jest jego naturalna homeostaza. I teraz ja próbując mu dać, on przychodzi do mnie, bo jest zmasowany, jest duży i chcąc redukcję, no to ja mu schematem puf, dwa i pół tysiąca, tak? Degradacja, automatycznie. On zrobi dwa trzy tygodnie, wygubi, zgubi wodę, tak, coś tam, ten, i automatycznie system awaryjny i ta redukcja już nie musi trwać miesiąc, dwa, trzy, cztery, ona już jest skończona. To już to jest, to jest znowu powrót do tego momentu, gdzie on wróci do homeostazy, czyli wtedy trzeba nakręcać całą wrażliwość, wszystkie parametry, aż wyrówna do tego poziomu i dopiero, dopiero zacznie funkcjonować. I dokładnie to samo musimy stworzyć, zaczynając tak zwany peak week, czyli to chciałem Wam zobrazować mniej więcej, jak, jak jest to istotne i jak to wszystko ma być uwarunkowane. Czyli Wasz organizm funkcjonując na co dzień w określony sposób, pracujecie cztery pięć razy w tygodniu, tak? Robicie trening tyle i tyle razy w tygodniu, to rozpisując peak week dla zawodnika na przykład, musicie wiedzieć doskonale, jak on funkcjonuje na co dzień, tak? Czyli na przykład jak cokolwiek ja piszę Krzyśkowi, to on pisze mi, słuchaj, mam treningi w ten dzień, w ten dzień, w ten dzień, w ten dzień mogę robić cardio, w ten mogę robić to, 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 to. Później wrzucając mu zmian na podstawie tego, żeby to nie odbiegało jakoś na, od tego naj-, bardzo mocno, jest tutaj to zrobione. Czasami musi trochę przestawić, bo powiedzmy, nie wiem, miał na przykład tak, że robił poniedziałek, wtorek, środa trening, czwartek wolny, przypuśćmy piątek, a tu trzeba lekko przestawić w tym peak weeku, ale to ze względu na to, że po prostu jest dzień odpoczynku, kiedy trzeba zrobić go przed zawodami i tak dalej, tak? Ale, ale w miarę jest to wszystko wycyrklowane, więc nie ma sensu, powiedzmy, jakoś na przykład W ostatnim tygodniu, jeśli macie plan treningowy, który był przed peak weekiem tak zwanym, tak? Był na przykład trzy tygodnie, to na sam peak week nie ma sensu go zmieniać. Jeśli macie dietę, która była powiedzmy na, przez ostatni czas, to też nie ma sensu jej zmieniać, nawet jeśli chodzi o objętości, chyba że są, no właśnie, to jest, są trzeba, nie trzeba, to w zależności od tego, jak zachowuje się sylwetka, tak? Bo jeśli ta sylwetka już jest przygotowana, bo są bardzo, bardzo różnego rodzaju sylwetki, nikt nie jest taki sam. Tu, tutaj nie ma takiego schematu, żeby sobie dopracować, że peak week to ustalę sobie, aha, bo tyle soli, tyle wody, tyle tego, tyle... To się nie sprawdzi u nikogo, dlatego że struktura sylwetki, e, układ nerwowy, tak jak mówię, homeostaza, samo to, że ktoś inaczej pracuje, wstaje o innych godzinach, to już będzie skutkowało tym, czy może sobie na tej diecie na przykład zostać, czy trzeba ją zmienić, czy trzeba uciąć węglowodany, czy ich dodać i tak dalej, i tak dalej. To wszystko już jest kwestia obserwacji, więc ten ostatni peak week, ostatni tydzień przed zawodami, ten peak week, to jest taki mm, czas, kiedy ja muszę więcej uwagi przykładać na przykład. Tak? O ile na, na przykład na co dzień, powiedzmy w okresach budowania i tak dalej, może sobie zerknąć na to, sprawdzić, skontrolować co dwa tygodnie, bo tyle wystarczy, jak jest wszystko ok. O ile tutaj trzeba czasami nawet codziennie e, na to patrzeć, jak ta sylwetka się zachowuje, jak ona reaguje, nie? Także, także wracając, żeby nie zrobić masła maślanego, wracamy do stwierdzenia peak week, to jest pierwsze, to już wiemy więcej, co to jest, czyli to jest przygotowanie, tak? Przygotowanie optymalnej formy na podstawie aktualnie funkcjonującej tej homeostazy organizmu, tak? Żeby za bardzo to nie odbiegało, dlatego że wszystko, co jest nowe, wprowadzone do organizmu, wszystko, co będzie nowe, organizm odbiera jako taki system zachowawczy, tak? To, to nie jest nic, nic normalnego. Zobaczcie na przykład na, na zasadzie treningu. Zrobicie pierwszy raz trening, wszystko Was boli, zrobicie go za tydzień, będzie trochę bolało, zrobicie ten sam plan za jakiś czas i już tego bólu nie ma, chociaż obciążenia albo objętości nawet są większe, tego bólu to tak, tych, tych, już tak nie występuje ten stan zapalny, tak? I podobnie jest tutaj. Więc to trzeba mm, wziąć pod uwagę. Dobra, więc te dwa terminy mamy, tak? Homeostaza i, e, i peak week. No i teraz tak, co to jest ten peak week? Jedziemy jeszcze raz. W waszej mm, sylwetce, w waszym, w waszym ciele tak naprawdę, tak? E, I jeśli chodzi o sporty sylwetkowe, wiadomo, że trzeba pokazać jak najlepszą definicję, ziarnistość, gęstość, tak? I jakby wyeksponować sylwetkę, żeby pozbyć się nadmiaru tego, co zasłania nasze mięśnie, tak? Czyli w pierwszej kolejności tkanki tłuszczowej, którą robicie na długiej redukcji do tych zawodów i na końcu ten peak week to jest pozbycie się takiej tej tak zwanej mgły, czyli pozbycie się wody, bo sami wiecie, z ilu procent składa się też człowiek, z ilu składa się wody, tak? Więc wypalacie tkankę tłuszczową, ale w miejsce tkanki tłuszczowej, z racji tego, że okres redukcyjny jest okresem bardzo intensywnym dla organizmu, tak? E, bardzo intensywnym. Czasami macie też tak, że nie wiem, jest na przykład ciężka praca, mało śpicie i zobaczcie, co się dzieje z twarzą, jesteście opuchnięci na przykład i tak dalej. To jest efekt tak zwanego nadmiaru wody, tak? Więc organizm gromadzi wodę. Więc w miarę ubytku tej tkanki tłuszczowej, w miarę wytrenowania, zmęczenia, przemęczenia, deficytem kalorycznym, treningami, sesjami aerobowymi, bo tak jest wycieńczenie w eksploatowaniu organizmu, tej wody ciągniecie do organizmu coraz więcej, tak? Dlatego w ostatnim tygodniu, tak, przed zawodami, Yy, chyba udało, czy udało, maksymalną mieliśmy tam z zawodnikiem e, utratę wagi czternastu kilogramów, nie? W tydzień. Tylko to jest sama woda, nie? To jest woda po prostu. I to jest też tak, że to nie, to, to, to nie ma dużej filozofii. Odpowiednia ilość wody i tak naprawdę odpoczynek. I to wszystko. I, i najlepsze jest to, że trenujecie na co dzień i ta sylwetka zaczyna być, wyglądać coraz gorzej. Zaraz wam powiem o, o aspekcie psychicznym odnośnie peak weeku. Wygląda coraz gorzej. Dzień, takie trochę to no, niemądre, ale dzień, w którym nie robicie totalnie nic, leżycie, za każdym razem jak wstajecie z łóżka i idziecie coś zjeść, to wyglądacie coraz lepiej. Po prostu wygania tą wodę, nie? Więc tutaj to jest ten... Teraz w tym peak weeku trzeba połączyć kilka aspektów. Trzeba połączyć aspekt tego, żeby e, zmęczyć bardzo mocno organizm, wymęczyć go, wypłukać tak zwany, tak? Wypłukać go e, z wody i załadować glikogenem. I teraz jak to zrobić, żeby jedno, drugie...
Ale nie zmęczyć fizycznie, tylko jakby.
Wiesz co, zmęczenie fizyczne, które masz, yy, bo teraz tak, na przykład, tak jak mówię, do tygodnia przed zawodami na przykład miałaś sobie, trenowałaś sobie poniedziałek, środa, poniedziałek, wtorek, środa, na przykład czwartek i sobota, tak? W ostatnim tygodniu, jak jest tak powiedzmy od poniedziałku się zaczyna, tak? Robimy treningi codziennie, dość ciężkie, intensywne, ale też zaraz powiem, jak ten trening powinien wyglądać, wszystko to sobie to omówimy, po to, żeby ten organizm właśnie w miarę był zmęczony i teraz robimy dużą intensywność treningową, ale obniżamy na przykład węglowodany. To też jest nie zawsze, ale najczęściej tak się robi, że te węglowodany sięgają bardzo niskich, e, bardzo niskich pułapów, żeby po prostu ten organizm wypłukiwał maksymalnie glikogen z mięśni. Dlatego, że ten organizm, jeśli wypłucze e, z tych mięśni mm, cały ten glikogen, to co się dzieje? Następuje deficyt tego glikogenu, tak? Automatyczny deficyt to jest wasza absorpcja na glikogen. Jeśli absorbuje, potrzebujecie go, nie wiem, powiedzmy, potrzebujecie trzystu gram węglowodanów, żeby zaabsorbować cały glikogen w waszych mięśniach, żeby uzupełnić, tak, żeby pracował, a teraz wy dajecie zamiast tych trzystu gram tylko sto pięćdziesiąt, czyli połowę, czyli on jest w stanie tylko odbudować do połowy, tak? I do połowy odbudowuje. I teraz e, działacie na tak zwanej, takiej, takim trochę awaryjnym systemie, tak? I teraz jak wy przestaniecie trenować, czyli przestaniecie ten glikogen wykorzystywać, dzień przed zawodami na przykład, a zamiast stu pięćdziesięciu gram węgli zjecie tysiąc, to co się dzieje? To wy wyprowadzacie, że z tego pułapu, nie tego, kiedy mu starczy trzysta i resztę wyrzuci, na przykład zamieni w postać, bo, bo będzie zamieniał wodę, więc będzie, tylko w tej, on będzie miał tak zwiększoną absorpcję i reakcję, że on będzie potrzebował, bo nastąpi deficyt, tak samo jak z wodą, jak jest jej za mało, to jej zaciągniecie, więc organizm będzie chciał, będzie się bronił przed utratą tego glikogenu, który mu wyślecie ten sygnał, że daje ci mało przez kilka dni, że zaciąga wam tego glikogenu, że wy zjecie tysiąc gram tych węgli i on wszystko zaciągnie do mięśni i nie puści. Będzie się bronił za wszelką cenę, żeby go trzymać. I to jest ten proces właśnie mm, całego tego peak weeku, żeby Pozbyć się wody podskórnej, żeby z, razem z glikogenem ona była zaciągnięta do mięśni, żeby mięśnie były gęste, niewypłaszczone. I wtedy następuje ten moment, że jak jest zawodnik dobrze przygotowany, to w momencie wyjścia, yy, czyli tego, ten pik, to jest moment, kiedy stajesz na scenę, to ma być pik formy. Pik formy. To on nie musi być godzinę przed, to jest proces, który będzie trwał, który ma być docelowo na wyjście. To generalnie optymalnie, jak się to wszystko wygląda, to skóry, skóry od mięśnia nie oderwiecie. Nie? Zaciągnięta jest, wszystko zaciąga, zasysa po prostu, tak? E, albo jak ją złapiecie, to jest taka jak folia. Można sobie to, nie tylko jak teraz powiedzmy, tak? O, czuć, że tam coś jest, tak? Nie złapiecie, złapiecie taką, e, taką folię. Fajnie widać na brzuchu, nie? Można sobie taką tam plastycznie rozciągnąć. To znaczy, że tam nic, nic nie ma. Tak, tak ten proces wygląda. Będzie wam tych węglowodanów, będzie wody bardzo dużo, bardzo dużo węglowodanów i będzie wam to wiązać i cała ta woda będzie zostawać pod...